Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować sorbet malinowy. Do przygotowania będziemy potrzebowali dwieście pięćdziesiąt gramów malin, trzysta gramów jogurtu naturalnego, dwie łyżki cukru brązowego lub białego. Do miseczki przekładam jogurt, umyte i odsączone maliny oraz cukier i wszystko razem miksuję na jednolitą masę. Miskę nakrywam folią spożywczą i wstawiam do zamrażalnika na godzinę. Po godzinie wyjmuję, mieszam rózgą i ponownie wstawiam na kolejną godzinę. Mieszanie powtarzam cztery razy. Po ostatnim mieszaniu wstawiam tylko na piętnaście minut do zamrażalnika. Jeżeli miskę wstawiamy do zamrażarki, tam jest niższa temperatura, to możemy mieszać co czterdzieści minut, też cztery razy. Gotowy sorbet nakładam do pucharków. Sorbet jest gotowy, życzę smacznego.